Witamy na kanale Kulinarny Freestyle. Dzisiaj przygotujemy przepis wprost z krakowskiego Kazimierza, czyli sławne zapiekanki. U nas na kanale pojawią się one w dwóch odsłonach. Pierwsza odsłona będzie to zapiekanka klasyczną, a na drugą odsłonę żeby dowiedzieć się, co to będzie, musicie chwilkę poczekać. Zabieramy się wpierw do pierwszej zapiekanki. Mamy przygotowaną już wcześniej pokrojoną cebulę, pieczarki. Podsmażymy sobie cebulę na patelni. Może najpierw zapalimy sobie ogień pod patelnią i dorzucimy masła. Można też smażyć cebulę i pieczarki na oliwie, ale polecamy na masełku. Dorzucimy więcej masła i poczekamy, aż troszeczkę się roztopi i nabierze temperatury, jak to masło. Powoli nabiera temperatury.
Powoli tu już się pali masło.
Dorzucimy sobie cebuli wcześniej przygotowanej. I teraz ładnie trzeba ją tylko zeszklić. Czyli można powiedzieć, że wracamy za 40 minut. Cebula już prawie gotowa. Podsmażała się około minuty. Teraz dorzucimy sobie pieczarki. Wszystko musi zejść z deski. Dorzucimy sobie pieczarki.
Dla...
No i teraz to wszystko prażymy na złoty kolor.
Dokładnie. Jak już marchewki wypłyną, <laughs> to znaczy, że suflet jest gotowy.
Poczekamy chwilkę, aż pieczarki się zrobią i za chwilkę do Was wracamy. Farsz już mamy prawie gotowy. Pamiętajcie, żeby smażąc dorzucić jeszcze trochę masła, żeby było tego paliwa, które napędza jakby te pieczarki, żeby zmieniły ładnie kolor. Teraz dorzucimy sobie troszkę papryki ostrej, żeby jeszcze te pieczarki nabrały smaku. Znaczy, o, powiedziałem trochę i tak uczyniłem. Troszkę dorzucimy sobie. Odłożymy sobie ją na bok. Przemieszamy sobie jeszcze chwilkę, podtrzymamy na patelni. Zaraz sobie zdejmiemy z palnika i można powiedzieć, że praktycznie zaczniemy składać pierwszą odsłonę zapiekanek, krakowskich zapiekanek.
Dobra, zrzucimy sobie tutaj na bok. Wyłączymy sobie palnik w ten sposób. I teraz co? Przekroimy sobie bagietkę, tak? Bo można powiedzieć, że już zbliżamy się do końca naszego przepisu pierwszego. Przekroimy sobie bagietkę w ten sposób. I teraz tak, troszkę ugnieciemy sobie środek bagietki, żeby więcej farszu nam weszło. I żeby podczas pieczenia ten farsz nie wypadł nam. Okay. Z drugiej strony chyba nie będzie tak dużo ugniatania. Ok. I teraz tak. Weźmiemy sobie farsz. Przybliżymy sobie go tutaj. I nałożymy sobie na pierwszą zapiekankę farsz. Oczywiście na bogato. I teraz przygotujemy drugą. Pyk. No i teraz najważniejsze. Bazę z farszu już mamy gotową. Teraz dorzucimy ser. Tylko teraz, żeby wybrać dobry ser, więc weźmiemy ten.
Nie żeby drugi nie był dobry, ale jest niewłaściwy dla tego typu zapiekanki.
Dokładnie. Ale nie wiem, czy ty pamiętasz ze szkoły, bo była taka opcja, że zawsze gdzieś tam na przerwie chodziło się na zapiekankę i zawsze była taka osoba, która jedna kupowała zapiekankę i to byłem ja, a i była taka osoba jak ty, która zawsze tylko mówiła daj gryza.
Nie. Ja pamiętam, jak kiedyś kupiłem zapiekankę w szkole i jak ją jadłem, to przechodziła 8. klasa. Tak, była wtedy 8. klasa. I jakiś gość uderzył w tą zapiekankę, ona zjechała mi po klatce pod koszulkę. I to pewnie byłeś ty.
Po klatce. No jest, myślę, że po klatce schodowej.
Nie, po klatce na szynszyle.
Zapiekanki już mamy gotowe.
Dołóż sera.
O, na bogato. Miały być zapiekanki jak ze wspomnień z dzieciństwa, nie?
Dobra.
Okej. Teraz tak, wrzucimy sobie zapiekanki do piekarnika. Trzymajcie je tyle minut, ile potrzebuje, żeby ser roztopił się na tych zapiekankach. Wyzwanie. Wrzucimy sobie do piekarnika, poczekamy, aż ser się roztopi i za chwilkę wracamy do Was. W międzyczasie, gdy zapiekanki są w piecu, przygotujemy dla Was drugą odsłonę zapiekanek. Użyjemy do tego boczku. Wrzucimy sobie go na, powiedziałbym, że rozgrzaną patelnię, ale najpierw musimy odpalić sobie jeszcze raz patelnię. I wrzucimy sobie go na patelnię, rozłożymy sobie...
Go na patelni. Czy nie?
Nie. Dobra, poczekamy, aż będzie skwierczał z bólu. I w sumie
I w sumie w międzyczasie możemy przekroić bagietkę.
dokładnie odłożymy sobie tutaj resztę boczku. Przekroimy sobie bagietkę na pół.
Możemy też ją nadziać serem. Możemy zrobić prawie całą zapiekankę.
Możecie modyfikować ten przepis jak chcecie. Oczywiście ze składników, które podaliśmy.
No, wiedziałem, że jak tylko się człowiek zajmie drugą rzeczą, boczek zacznie skwierczać.
Nie, ale słyszycie to? Bo my tak.
Deszcz.
<laughs>
Alarm RCB. RCB <laughs> alert. Nie parkować pod drzewami.
Ostatnio zaparkowałem pod drzewem, musiałem przeparkować.
Ja też. Ale to był trafikar, więc nie muszę.
Dobra, bagietki mamy gotowe. Boczek nie mamy gotowy. Leciutko go poruszymy. Poruszony boczek. Leciutko poruszymy. Zajmiemy się może oscypkiem.
Albo możemy nafaszerować serem najpierw.
A w sumie tak, masz rację. Możemy wziąć, odstawimy sobie oscypek, weźmiemy sobie bagietki. Troszkę tutaj przynajmniej tą górną warstwę dociśniemy sobie, żeby tak jak poprzedni zapiekanki.
Przerwa techniczna.
W międzyczasie porzuciliśmy nasz drugi przepis, wróciliśmy do naszego pierwszego przepisu. Zapiekanki już prawie są gotowe. Wcześniej pokroiliśmy szczypiorek. Teraz sobie tylko ładnie opruszymy szczypiorkiem, ale może nie. Najpierw przejdziemy do specjalnego dodatku, do klasycznej zapiekanki z krakowskiego Kazimierza.
<laughs> Delikatnie, ale tak, powiem ci.
No polałeś tak nie po krakowsku, bo szczodrze.
<laughs> A nie jak, poczekaj. I teraz.
Korek nie kapek.
<laughs> Teraz pójdziemy ten, choinką.
Co?
Choinką? Tak pani zawsze na stołówce robiła. No i ketchup się skończył. Na koniec, wykończeniem szczypiorek. I tak samo na kolejnym szczypiorek. Teraz jeszcze pokażemy Wam taki drugi sposób na tą zapiekankę. Możecie sobie tak wziąć nożyk i jeżeli ktoś lubi, to rozsmarować po całości, żeby czuć kurde, zniszczyć taką choinkę, no trudno. Po całości rozsmarować ten ketchup. Odłożymy sobie tutaj nożyk i tak samo szczypiorek tutaj na tą zapiekankę. I powiem Wam tak, tak wygląda nasza wersja pierwsza zapiekanki z krakowskiego Kazimierza. Mamy nadzieję, że przygotujecie ten przepis, że go powtórzycie. Komentujcie, jak Wam podobał się ten filmik. My zabierzamy się szybko za konsumpcję i za chwileczkę wracamy do drugiego przepisu na krakowską zapiekankę. Pozdrawiam. Wracamy do naszej góralskiej odsłony zapiekanek. I jak wcześniej zauważyliście, były dwa talerze z serami i tym razem użyliśmy sera wędzonego, który można powiedzieć, że był tutaj, a teraz jest tutaj.
I na blacie.
<laughs> I na blacie. Teraz dołożymy sobie boczku, który wcześniej skwierczał na patelni. Cyk. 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 I tutaj jeszcze wypełnimy sobie. Talerzyk sobie odłożymy. I teraz tak, zostało nam do pokrojenia ser góralski. Niektórzy nazywają go oscypkiem, niektórzy scypkiem, zależy czy ma certyfikat. Przekroimy sobie go na pół. I teraz sobie tak, jeszcze tutaj wykroimy sobie I z drugiego tak samo. Ok, i teraz tak, rozłożymy sobie oscypka, scypka. Tutaj. I teraz kolejny ser. Ok. Hop. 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 I teraz lądują zapiekanki na chwilkę do piekarnika i za chwilkę do Was wracamy. Druga wersja naszej zapiekanki jest już gotowa. Wykorzystany ser wędzony, boczek i oscypek lub scypek do wyboru. Teraz wykończymy naszą zapiekankę żurawiną. I nałożymy sobie żurawiny na każdą z zapiekanek. Ok, żurawinę już mamy nałożoną, odłożymy sobie słoiczek na bok. I teraz wykończymy ją na koniec rukolą, żeby był leciutko orzechowy posmak tej zapiekanki.
Na Podlasiu można użyć szczawiu.
Na Podlasiu można użyć szczawiu, dokładnie.
To jest nasza wersja podania góralskiej zapiekanki. Mamy nadzieję, że powtórzycie ten przepis, że powtórzycie w sumie oba przepisy. Zapraszamy na naszego bloga. Zostawcie komentarz pod tym filmikiem, subskrypcję i mamy nadzieję, że spodobał wam się nasz filmik i zostaniecie z nami na dłużej. Pozdrawiamy!
Pa.